Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem podzielić się informacjami na, to, na temat nowych zmian od właśnie dziesiątego maja wprowadzonych tutaj na Cyprze, dotyczących podróżowania, jak i również obostrzeń lub polu, poluzowania obostrzeń dla przebywających na Cyprze. Więc najpierw zacznijmy od tego, że no, skończył nam się lockdown. Trzeci, trzeci już, tak. A może czwarty, nie wiem. No, dużo ich tutaj było. E, wszystkie od czapy, szczerze mówiąc. E, więc lockdown nam się skończył, to jest dobra informacja. E, informacja dla turystów, na przykład państwa przybywających tutaj z Polski, jest taka, że no, hotele już powinny normalnie pracować, restauracje póki co e, w ogródkach. E, dla państwa, dla turystów e, przylatujących i posiadających odpowiednie, że tak powiem, badania, nie ma żadnych tutaj ograniczeń, możecie chodzić do restauracji, możecie być w hotelu. Jest godzina, co prawda policyjna, od dwudziestej trzeciej do piątej rano. Nie wiem, po co ta godzina jest, zwłaszcza że Cypryjczycy nigdy nie mieli przesadnych, że tak powiem, tendencji do jeżdżenia po nocach. No ale okej, państwa to pewnie nie dotyczy, czyli knajpy są zamykane przed jedenastą. To jest jedyne takie założenie. I teraz tak, jeśli, jeśli chodzi o, muszę tutaj się troszeczkę będę posiłkował ściągą, ja na pamięć się tego nie uczyłem, co będzie dotyczyło zaszczepionych pasażerów. Więc przede wszystkim tak, osoby bez względu na narodowość, posiadające ważne świadectwo szczepień na chorobę COVID i przyby, przebywające na Cyprze zagranicy zasadniczo muszą spełnić dwa wymogi. Przede, przede wszystkim posiadać ważne świadectwo szczepień. E, świadectwo musi opisywać szczepionkę, którą zostaliście zaszczepieni. Tutaj dopuszczono e, Pfizera, e, BioNTech, AstraZeneca, Moderna, Janssena i Sputnik pięć. I świadectwo musi być o tym, że skończyliście, że tak powiem, wszystkie etapy szczepień, czyli dla dwuskładnikowych oba szczepienia dostaliście, dla jednoskładnikowych jedno szczepienie i ominął odpowiedni okres po tym szczepieniu. To jest bodajże, nie chcę mówić, czternaście dni od daty, przed datą podróży te szczepienia powinny się odbyć. Więcej informacji, ja tutaj już podaję adres, na, na, na który można znaleźć w internecie, to jest no, W W W to wiadomo, cyprus flight pass kropka gov kropka c Y, no i dalej będzie napisane, bo tu jest długo i mm, pokrętnie. I teraz tak, oczywiście oprócz posiadanego świadectwa o szczepieniu musicie Państwo dwadzieścia cztery godziny przed wylotem na Cypr wypełnić tak zwany Cyprus Flight Pass. Dodatkowo możecie zostać po przylocie poddani wyrywkowej, możecie, nie musicie, dodatkowo wynikowej, wyrywkowej kontroli tutaj, prawda, laboratoryjnej na lotnisku, czyli jakiś test mogą wam przeprowadzić, ale to raczej jest wątpliwe, przynajmniej dla osób przybywających z krajów Unii Europejskiej. No i zasadniczo to jest wszystko, czyli zapraszamy na Cypr, przyjeżdżajcie, tłumów nie widać, wątpię, żeby były, ale może dlatego będzie fajnie, bo, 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 bo jest póki co pustawo. Ceny się nie zmieniły, nie podniesiono, nie podniesiono cen tutaj ani w restauracjach i tak dalej. No, co prawda były takie próby w zeszłym roku, jak na chwilę w Protaras, no, mieszkamy w takim miejscu, że helikoptery nieraz tutaj nad nami krążą, ale często helikoptery strażackie, które w, na pobliskiej tamie pobierają, że to takimi koszami specjalnymi wodę do gaszenia czegoś, co prawda pożarów nie widziałem, no ale pobierają albo trenują. E, czyli proszę Państwa, e, no praktycznie normalnie już można tutaj spędzać e, wakacje. Zapraszamy serdecznie. Na dzisiaj to wszystkie informacje.